Nocny Berlin to szesnasta odsłona przygód Corto Maltese, bohatera szukającego przygód żeglarza, który zawsze znajduje się tam, gdzie dzieje się coś ciekawego, choćby nawet nie chciał. A czasem tą jego skłonność, przypadłość do przygód może też zostać wykorzystana przez tych, którzy chcieliby, żeby coś dla nich zrobił. Szesnasty tom rozgrywa się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym. Pierwsza, pierwsza część opowieści rozgrywa się w Berlinie. Tam Corto ma spotkać się ze swoim przyjacielem Jeremiaszem Steinerem, ale trafia w sam środek dość mocnego konfliktu pomiędzy faszystami a socjalistami, czy też komunistami w ówczesnej Republice Weimarskiej. Do tego musi znaleźć pewną kartę, niezwykle wartościową kartę Tarota. Wszystko to w efekcie zaprowadzi go do Pragi. No i będzie musiał on też stawić czoła różnego rodzaju spiskom. siedemdziesiąt dwie strony wciągającej opowieści pisanej przez kontynuatorów serii stworzonej przez Hugo Pratta. Juan Diaz Canales tworzy, prawdopodobnie źle wymówiłem, to jest takie drobne ryzyko, tworzy scenariusze serii Corto Maltese, a Ruben Pereiro je rysuje. I obaj robią to w znakomitym stylu, który przypomina twórczość, e, twórczość Pratta. E, Co prawda akcja komiksu rozgrywa się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym w dość wiarygodnych realiach historycznych. To cały czas czytając poszczególne fragmenty tej opowieści miałem wrażenie, że mówi, jest to opowieść o naszym współczesnym, spolaryzowanym świecie. Już na drugiej stronie tej opowieści pada zdanie o tym, że no właściwie każdy musi przybrać jakąś etykietkę, gdzieś się za czymś opowiedzieć, a stanie z boku, próba zrozumienia różnego rodzaju fenomenów wcale nie jest łatwa. Corto Maltese próbuje właśnie stać trochę z boku, przyglądać się, nie oceniać, natomiast chcąc nie chcąc i tak zostaje wciągnięty w wir wydarzeń i konfliktów wywołanych przez polaryzację w Republice Weimarskiej. Tak jak każdy z nas gdzieś w, we współcześnie także staje się ofiarą różnego rodzaju polaryzacji, wojen kulturowych czy innych zjawisk społecznych i zachowanie pewnego dystansu, pewnej, nie chciałem powiedzieć obiektywności, bo to zbyt duże słowo, ale pewnego dystansu, niezależności, próby Trzeźwiejszego być może spojrzenia, mniej zaangażowanego, o, to jest chyba najlepsze określenie na świat, jest czymś niezwykle trudnym. Pod tym względem jest to niezwykle pouczająca powieść, pokazująca, jak pewne mechanizmy funkcjonujące w społeczeństwie wcale nie są tylko i wyłącznie historycznymi mechanizmami, ale mogą być też dla nas całkiem współczesne. Być może zmieniają się tylko formy, a sama natura tych interakcji jest identyczna. A wszystko to opowiedziane przez autorów niezwykle sprawnie, z tą taką momentami pewną dozą oniryczności, która pojawiała się i w pratowskich opowieściach, i w tych poprzednich, które pisane były przez jego kontynuatorów. Krótko mówiąc, kolejna naprawdę udana e, przygoda i szczerze mówiąc, z każdym kolejnym tomem mam ochotę ponownie wrócić do starszych, tak aby jeszcze bardziej móc zagłębić się w tą komiksową serię.